Witam Was na czytaniu pod tytułem Myśli, uczucia i zamierzenia Twojej osoby. Do wyboru trzy talie i trzy kamyki. Malachit, kwarc różowy i kryształ górski. I zaczniemy od zielonego kamyka. Dobrze. Trochę wypadło dużo. Królowa kielichów i król buław. Rak, ryby, skorpion, baran, lew, strzelec. Między wami są jakieś straty finansowe i niespełnione oczekiwania. Może was łączyć nauka albo projekt, który się zakończył jakimś konfliktem. Hmm. Co ten mężczyzna myśli? Myśli, że jakieś marzenia między wami zostały zakończone ciężkim trudem. Mężczyzna... Oj, albo osoba. O. Pyta, pytałyśmy o osobę. Hmm. Twoja osoba uważa, że jesteś skupiona na sprawach finansowych. Mogłaś przejść jakąś chorobę albo jakieś wydarzenie bardzo cię zmieniło. Twoja osoba uważa, że wyszłaś z iluzji na temat tej relacji. Karty mi wypadają. Mm. Jeśli chodzi o uczucia, tutaj jest wstrzymanie jakichkolwiek działań. Mimo że są emocje, może to jest jakiś potencjał na pozytywne emocje, ale wcześniejsze działania nie przyniosły rezultatu i twoja osoba nie wie, czy z czymkolwiek do ciebie wychodzić, bo nie jest pewna tego, co jest między wami. Ale dwójka kielichów się pojawia. Dla jednej z osób ta relacja albo to uczucie może być dużym ciężarem.
Hmm. Jakie zamierzenia? Twoja osoba myśli o spotkaniu, ale na ten moment nie jest to realne. Albo jest to tylko w sferze wyobraźni. Twoja osoba może przepracowywać jakieś konflikty wewnętrzne albo walczy o swoją pozycję w jakimś miejscu. Wynik to głupiec. Hmm. Możecie spotkać się gdzieś po środku podczas podróży i wtedy będzie możliwość rozpoczęcia nowego początku i będzie się to wiązało z podjęciem jakiegoś ryzyka, albo rozpoczniecie dla siebie czystą kartę i wtedy prawdopodobnie nową relację, albo wybierzecie kogoś innego przy tym głupcu. Dobrze, dziękuję za ten wybór i przejdziemy do kwarcu różowego. Sygnifikator relacji księżyc. Może to być relacja, która budzi dużo lęku, gdzie główną rolę gra kobieta. <clears throat> Może was łączyć jakaś praca albo zainteresowanie, budowanie czegoś.
Możecie często spotykać się wieczorem albo wieczorową porą poznaliście tę osobę. Pracujecie nad tą relacją i próbujecie rozwiązywać konflikty, choć nie zawsze się to udaje. Hmm. Jak ta osoba cię widzi? Jako kobietę przelewającą wodę. Hmm, ta osoba widzi cię w internecie prawdopodobnie często. Uważa, że w jakiś sposób zostałaś zraniona albo były jakieś wydarzenia między wami, które doprowadziły do tego, że jesteś w stanie się odwrócić i pójść swoją ścieżką. Ta osoba może myśleć o tym, że, że chcesz odejść z tej relacji, że jest dużo czynników ukrytych, że jest dużo niedopowiedzeń, zwłaszcza w sferze finansowej albo coś dzieje się w miejscu pracy przy księżycu. Osoba ta widzi cię jako człowieka atrakcyjnego, który dąży do swoich marzeń i przezwycięża jakieś trudności. Mogło tu być obopólne zranienie uczucia. Jest jakaś stałość między wami. Osoba ta może wyznawać podobne wartości do ciebie, ale emocjonalnie jest oddalona i izoluje się. Mężczyzna kieruje się zasadami moralnymi i nie chce tych zasad łamać. Emocjonalnie jest bardzo oddalony i, i może uciekać w pracę, w naukę albo w jakieś zadania.
Przekazywane przez starszego mężczyznę. I cóż, po długim czasie bezczynności mężczyzna może zadziałać. Hmm. Może być tutaj jakieś zaproszenie do restauracji, na koncert albo w jakieś miejsce, w które chciałaś pójść, gdzie jest pewien, że sprawi ci to przyjemność. Może to być jakieś miejsce związane z twoim zainteresowaniem albo miejsce związane z duchowością. W wyniku jest planowanie podróży i stałość, niezmienność. Sądzę, że będziecie w stanie zachować stabilność, którą obecnie macie. Partner będzie dążyć do poprawy między wami. Może was zbliżyć jakieś wspólne działanie albo wspólne zainteresowanie. Tak, dobrze, dziękuję za kwarc różowy i przejdziemy do kryształu górskiego. Tak, jak wygląda wasza relacja? Możecie często spotykać się w jakimś miejscu publicznym, wykonywać wspólnie jakieś przedmioty, albo często spotykacie się na jakimś ryneczku, albo gdzieś, gdzie jest bardzo dużo ludzi. Możecie mieć jakieś wspólne miejsce na romantyczne przechadzki. Często możecie coś wspólnie gotować. Łączy was jakaś książka. Rak, ryby, baran, lew, strzelec.
Między wami jest bliskość, namiętność, wspólne zainteresowania. Co ta osoba myśli? Hmm. Myśli, że trzymasz się jakiejś strefy komfortu i nie wykonujesz działań. Ze względu na to, że planujesz podróż albo nie dzielisz się swoimi planami. Osoba ta widzi cię w Królowej Mieczy, w energii logicznej, skupionej na finansach. Pierwsza się pojawia czwórka pentakli. Osoba ta może bywać u ciebie w domu. Uważa, że potrzebujesz hmm, dla siebie bardzo dużo przestrzeni. Albo zwracasz uwagę na jakieś sprawy dekoracyjne. Albo się tym interesujesz. Mężczyzna myśli o jakiejś podróży i o tym, jak zapakować zwierzę, żeby było wygodnie. Hmm. Jeśli chodzi o uczucia, to z jednej strony jest pewna rezygnacja, przeciążenie tą sytuacją, a z drugiej są emocje pozytywne przy Królowej Kielichów. Ta osoba zdaje sobie sprawę, że jakieś komplikacje między wami i oddalenie emocjonalne jest czasowe. Oboje możecie dużo pracować. W zamierzeniach ten mężczyzna, ta osoba chce się spotkać. Miałoby to być jakieś spotkanie lekkie, namiętne i żeby coś poznać nowego. Może chce coś z tobą wspólnie zobaczyć.
Może to być jakieś wydarzenie, które raz na rok się dzieje, albo jakieś zjawisko atmosferyczne. Jaki wynik? Hmm. Dojdzie do tego spotkania. Może być jakieś świętowanie w gronie przyjaciół. W wyniku wypadasz w karcie cesarzowej, w kobiecie zadowolonej ze swojego dostatku i obfitości. Tak. Dobrze, dziękuję bardzo, że byliście na czytaniu. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do kolejnego czytania.